Hej, witajcie, z tej strony Bobru i chciałem was zaprosić na kolejny wpis na blogu, który pojawi się dzisiaj o godzinie 18, rozdział 6, który będzie według mnie rozdziałem, który będzie się skupiał w sumie w jednym miejscu, nie no, w paru miejscach, ale główna akcja będzie się działa w jednym miejscu. Będzie to taki dosyć ważny rozdział dla fabuły, ponieważ od niego zacznie się dalsza, że tak powiem, przygoda Bobra, głównego bohatera. No ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie wiem, jak to będzie. Póki co wam się podoba, bardzo mnie to cieszy. Co prawda komentarzy jest trochę za mało, ale wiem, że czasami się nie chce, czasami się zapomni i tak dalej. Tak czy siak mam paru stałych komentatorów, więc bardzo wam dziękuję za wspomaganie mnie, bo to jest jednak pomoc i to spora pomoc. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Dziękuję wam, zapraszam na bloga, macie link w opisie. No i do zobaczenia o 18:00, pamiętajcie, spodziewajcie się notki. Do zobaczenia w kolejnych wpisach oczywiście i na moim kanale. Tak więc hej, pa pa.